Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj w giereczkę z Hunterem i ta giereczka to The Cycle. Zagraliśmy może z 2-3, nie, w sumie 2-3 gry to on ponagrywał trochę więcej i zagraliśmy tego. W każdym razie przyjmijmy i zobaczymy, co się będzie dało zrobić z tym. Ale coś koło 10 gierek, myślę. Ło, co tu się dzieje? Halo, halo, dzień dobry. Zapora, że tak powiem, mi tutaj coś świruje, nie wiem, o co chodzi.
No i co z tym fantem zrobisz?
Nic z tym fantem, odpalaj grę, bo ten... No i właśnie tamten też.
Nagrywasz?
Nie, dlaczego miałbym nagrywać?
No tak się pytam, bo miałeś wrzucić poprzedni.
No miałem wrzucić, ale szczerze powiedziawszy nie wiem, jak ja to muszę zrobić, bo sprawdziłem sobie tamto nagranie właśnie, jak obrabiałem.
No i co z nim nie tak?
I strasznie dużo jest właśnie, nawet nie tyle kliknięć myszką, co klawiatury, nie wiadomo ile, nie?
Ojej, tam się przejmujesz, ja pierdzielę, chcę zobaczyć po prostu rozgrywkę twoimi oczami.
Nie przejmuję się, ja profesjonalnie podchodzę do sprawy, nie to co ty. Wrzucam jak leci i już, o.
Ja wrzucam bez obróbki. Ja się nie pierdzielę.
No widzisz, ja jestem profesjonalistą.
To jesteś dupa wołowa.
Sam jesteś dupa wołowa i czemu już jesteś poza tym stateczkiem?
Jeszcze nie, to takie jest wizualne.
New contracts available.
Teraz jestem.
Complete as many as you can, and then get off this rock before the storm finishes you off.
Wow, myszka mi się zacina, super.
O, lagi są małe.
I lagi, no lagi. A co z tym Tarkowem?
No pytam się.
Ale też jest z Afryka?
Nie.
<laughs> No co ty myślisz, że ja ci kupię grę na PC?
Promocja.
To chyba cię głowa boli.
No tak myślę.
Na ile ta giereczka?
No, co na ile?
Ile pieniędzy?
Tyle co nowe.
Czy nie wiem mi po ile są na PC, ta ile? 100 zł? 200?
Plus 5 dych.
150? Ja pierdzielę.
Aha.
Żal pieniędzy na grę, z którą nic nie możesz zrobić.
Czemu?
No jak sobie kupię na PlayStation za 200, powiedzmy 50, to ją za 200 sprzedam potem.
No bo jeśli no, na to patrzysz, no tak, nic nie zrobisz.
No, jak ci nie siądzie gierka, no wiadomo, na Steamie można je powymieniać, nie wiadomo co, nie, ale...
Nie, no powiem ci, spoko.
Mimo wszystko.
Spoko jest, ale masakra. Czuję się, jakbym został wrzucony w wir walki II wojny światowej i ja jestem tym uchodźcem jedynym.
Uuu. A to tam solo się gra, czy jak?
Możesz solo, możesz z kolegą, tylko to nie jest tak jak tutaj, że się widzimy, nie?
Ale to jest właśnie na zasadzie Battle Royale, czy czego to jest?
Czy...
Czy po prostu taki jakiś ten...
To jest, nie, to jest na zasadzie, jakby ci to powiedzieć, to jest jedyny typ, jedyny gatunek gry, który tak ma. To jest coś na zasadzie,
Że się w nią chujowo gra, haha.
nie. No wiesz co, ciężko mi porównać do czegoś.
No sobie muszę obczaić. Ja tak przeważnie śledzę, no ale...
Po prostu, wiesz co, po prostu to jest taki cycle, nie?
Jo.
Tylko że ekwipunek wybierasz przed rozpoczęciem jakby rajdu, bo to się nazywa rajd, to jakby wychodzisz ze swojej dziupli, idziesz na zbieractwo i takie tam gówna, ale zbieractwo w sensie, wiesz, żeby sobie na przykład kanciapę ulepszyć, albo po prostu sobie pozabijać wiarę, pozbierać łupy i siano klepać, nie? No i to, co weźmiesz ze sobą,
No, to jak się klepie siano, to taka farma trochę.
no i słuchaj, i to, co weźmiesz ze sobą i nie wrócisz, po prostu nie uciekniesz w odpowiednim czasie, albo po prostu nie przeżyjesz, no to tracisz wszystko, nie?
Z tego siana. To tracisz.
No to jest taki, o, wiesz co, to jest taki,
Mhm. Taki survival trochę.
kojarzysz Albion Online?
Jak jeszcze raz?
Albion Online?
Z nazwy i chyba tak z gameplayu, ale tak dawno, dawno.
Hardkorowy ten taki, ten, nie wiem, co to za gatunek, hardkorowa tibia, <laughs> nazwijmy to. Coś na takiej właśnie zasadzie.
No taki WoW chyba nawet, nie?
No, taki WoW właśnie, ale ten, nie hardkorowy, nie? Tam po prostu tracisz wszystko. <clears throat> No to jest na tej samej zasadzie, tylko że w formie FPS-u.
No to tak średnio, nie wiem, czy by mi to siadło. Pa, Death Stranding tu jest.
Czy wiesz co? I jest mega realistyczne, nie? Strzał w głowę, no to kaput jesteś momentalnie, nie?
Zobacz to, Death Stranding. Siusiu ktoś zrobił.
Jest grzybek, no to podnieś.
A jak w ogóle ci się podoba giereczka?
Powiem ci, że Standing, powiem ci, że fajna jest ta gra.
Nie rozczarowałeś się, jak pierwotnie myślałeś?
Ale nie rozczarowałem się, ale mam teraz taką wątpliwość, bo niby wychodzi na PC-ta, ale no, widziałem u was jakoś, nie widzę potrzeby grania.
Znaczy, wiesz co, ja tak mam z kilkoma grami, które planuję mimo wszystko grać, na przykład z tymi Star Warsami nowymi. Ale to.
Nie podobają mi się w ogóle.
Fajne, mi się podoba. Walka jest fajnie zrobiona. Tylko no właśnie za blisko jest, nie?
Ja nie, brakuje czegoś mi.
Fabułę wszystko pamiętam, bo tam się oglądało.
I czekam też, aż będzie tam, bo ziomek mi to miał w sumie pożyczyć, ale mówię mu, nie, weź mi tego. Nie pożyczaj, proszę ja ciebie, bo teraz muszę się skupić na innych rzeczach niż granie w gry komputerowe. Gdzie ty poszedłeś?
Wiesz, że my nie robimy nic, tylko łazimy, nie?
Wiem, gadamy. To chyba o to chodzi w tych twoich odcinkach, czy nie?
No, tego... Ale nie nagrywam.
Ja pierdolę. Dobrze, że ja nagrywam.
No to chociaż dobrze, że ty mówię właśnie, ja nie nagrywam, tylko się pytałem.
Zrąbałeś, nie?
No ale ja się pytałem, czy nagrywasz.
No i powiedziałem, że nie, to myślałem, że nagrasz <laughs> jakiegoś.
Tylko wiesz. Ej, leci.
No, w każdym razie odpuściłem sobie to.
Ej, kolesie, kolesia, ja nie mam broni nawet.
O, ja mam 200 pieniążków, to co mogę... Na którym się to kupuje? O, na G. Dobra, kupię karabin może zamiast działka.
Ja też wziąłem karabin.
We've got someone close.
Ej, zgliczowałem się, co jest?
To lepiej się odgliczył, bo pobiegłem do nich. Jesteś? Na dole jestem.
Stary, nie wiem, co tu się działo, ale nie wiem, tak jakbym się zaciął w tej klepsydrze i mnie rzucało na prawo, lewo.
A rival prospector has been marked as dangerous. A bounty has been placed on them.
Bez sensu.
Przygotuj się.
Są za tobą, za tobą. Ten jeden już mało ma, ja mam go od tyłu. Dobra, leży, a drugi strzela do mnie, ale to raczej nic nie zrobi.
Hostile prospectors engaging.
Spierdziela. Idę go dobić.
Gonię drugiego.
Further aggressive actions may lead to a bounty placed on you.
Chyba się zrespił, czy nie? Nie, są kredyty, to chyba padł. Czy jak to?
Respił.
Jaki bezsens, kuźwa.
Jak zginie, to jest pianka. Dobra, ten drugi uciekł, nie gonię go.
No w sumie tak. Poszedł mi się wydaje do bazy do niego, bo już wiedział.
Stay on your toes.
You have enough bright caps in your container to deposit and complete the first contract tier.
Dobra, olejmy ich. Chodźmy, róbmy zadania, bo naprawdę nie mamy ani siana, ani punktów, ani nic.
You should head for a deposit station.
Co, zmieniłeś ten klasę?
No, pancerz zmieniłem, wiesz?
No, słyszę właśnie, że skaczesz wysoko.
Zmieniłem, bo na tej mapie sobie grałem piątkę, nie? Składa i tak wani wszyscy tam mieli, no to mówię.
Z kim?
Co? Nie, z randomami.
Jezus, myślałem, że mnie zdradzasz z jakimiś kolegami YouTube'owymi.
Nie, nie mam kolegów YouTube'owych.
No właśnie, przypomniałem sobie to i dlatego...
Ja jestem samotny wilk.
Dlatego to było głupie w sumie, co powiedziałem.
Ja jestem
Samotny wilk.
Bad Wolf, Big B.
To jak jesteś samotny wilk, to sobie w Sekiro zagraj.
No, tam jest samotny wilk.
Ha.
Nie, srebrny wilk, nie? Czego tam jest?
Ja nie wiem, jaki wilk to wilk.
Ty też masz ten pancerz?
No ja nim cały czas grałem.
O, ty mendo.
No tak, bo on więcej zdrowia ma. Ha. Dla początkującego jak znalazł.
Znaczy dla początkujących jest ten z jetpadem, nie? Tak czytałem.
Nie kłam. Który?
Z jetpadem.
Ten, którym pewnie nie grałem jeszcze.
No to jest ten podstawowy, nie? Co mogłeś sobie latać.
No to nie.
Aha, ty ich zapomniałem zabrać. Coś tu chyba jest, bo czerwony widzę.
Stay on your toes.
Tam się biją.
No są jacyś, no.
Wiesz, że dowiedziałem się, że...
Kurde, zrobiłem... Oj, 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 oj.
Prospectors.
Po prawej, ledwo żywy. Albo to potwór? Nie wiem. Umarł tam chyba, nie wiem.
Warning, under attack by multiple prospectors.
Nie, on ma full HP jeden, ja pierdzielę.
Multiple hostile prospectors engaging.
Gdzie ty spierdzieliłeś? Masz ich gdzieś?
Jo, strzelam.
A tam jest cały czas jeden, dobra.
Stay on your toes.
A drugi?
Tu.
Prospector nearby.
Czyli tu są oba, jeden leży. Nie, to potwór był. Tam jest jeden.
Uważaj, koleś ma rakietnicę, rakietnicę.
Nie wiem jak zaznaczyć. Tam jakoś, tam, tam.
Come on, over here.
Ja wiem, bo ja widzę, wiesz? Ja obserwuję ich cały czas.
Ty obserwujesz, że ja tankuję, to nie jest.
Nie wiem, czy ich nie odpuścić lepiej, wiesz?
O kurde, mi rakieta przed ryjem.
Uważaj, uważaj, bo to jest mocne dosyć, wiesz? Odpuszczamy?
Nie, ja się pizgam z nimi. Oni chyba odpuszczają lamusy.
Prospector nearby.
Dobra, to chodź tutaj, wiesz? Chodź, chodź.
Ale w ogóle pieniędzy nie ma, ja tylko 300 zł zdobyłem.
No właśnie mówię. No właśnie, o tym właśnie mówię, ja mam 30 tylko do zdobytych. Czytałem, że w tej grze się nie zabija ludzi, wiesz? <laughs> To się robi zadania.
Bez sensu jest ta gra. Powinno się normalnie w tej grze chodzić i killing. Nie wiem, musimy w jakiegoś... No Fortnite to zły przykład, bo... Stwierdziłem, że już... Jezus, ja mówię do ciebie, a ten... A nie trzymam guzika.
To nie mówisz, że my. No właśnie, no właśnie.
No, mówię, że ta gra to jest zły przykład gry, jak się ludzi nie zabija. Powinniśmy zagrać coś, co się zabija i że Fortnite to jest jeszcze gorszy przykład, bo już stwierdziłem, że tego raczej nie odpalę.
Znaczy... Escape. Escape. Escape.
Ale w Apexa Who knows?
W Apexa chcesz zagrać?
No możemy.
To co, wychodzimy?
Mało miejsca na dysku mi SSD zostało, cholera.
Tylko...
Co, spierdzielamy?
Znaczy nie, no mówię ten, czy chcesz na Apexa iść?
No, chłopie, zanim ja to ściągnę, zanim ten...
O, w sumie tak, zanim ja aktualizację pobiorę to. Dobra, co robimy?
No i tak jest ten. I tak podejrzewam, twój internet jest mały pikuś. Jak byłem na świętach, to nie wrzucałem praktycznie żadnych odcinków, jeden tam wpadł, a wysyłałem go zgadnij ile.
2 dni.
Nie no, przesadziłeś. 10 godzin wysyłałem odcinek. 3 giga chyba miał.
O, moje to po minimum 7.
No. 7 giga czy 7 godzin?
7 giga.
Nie no, to ja mam te z konsoli to w 720, no to tam troszkę mniej jest. Wiesz jak jest.
Ej, zacznij coś zaznaczać.
Co jest?
Zaznaczaj coś do zbierania.
Check me out.
Wydaje mi się, że lagi są, bo kliknąłem, a to po jakimś czasie.
No, chcesz to podnieść.
No to jest chyba słaby pistolet.
Here.
A nie, taki karabinkowy.
Uplink relay almost finished.
No nawet spoko strzela.
I think I will switch soon.
Tak patrzę na te potwory, aż mi się przypomniało, że Diablo 4 wychodzi, a ja nie grałem w żadną część jeszcze.
Nie wiem jak ty, ale ja się na tą grę nie napalam.
Dlaczego? Fajnie to wygląda.
Przejechałem się na Diablo 3, to Diablo 4 będzie porażka kolejna.
No nie wiem, zobaczymy. Ja tak jak mówię, no nie grałem praktycznie w żadną część.
Koleś tu gdzieś jest, koleś tu gdzieś jest chyba. Bo strzały słychać.
Tam na wprost. Tam gdzieś, tam są.
Tam są, tam są, tam są, no.
No nawet widzę. A nie, to potwór czy koleś? Nie, to... Oni tam chyba kryształ przyjmują albo coś takiego.
I think we need more minerals this time, Prospector.
A czemu ty spierdzielasz gdzieś i nie mówisz nawet?
No bo się skupiam. <laughs> Chodź, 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 są blisko, są blisko. Widzę ich, są ci czerwoni, chodź. Widzisz go?
Nie. O, teraz może. Tak hardkorowo ich oblazłem, ale są. Jeden pełny, drugi pełny. Dobra, jakąś tarczę zarzucił, jeden ma pół pancerza. Nie, jest lipa, nie dojedziemy ich chyba.
Nie?
Nie wiem w sumie, ale słabo to wygląda.
Nie mamy dużo do stracenia.
Tam za górką jest jeden. To oni czachę mają. U góry masz drugiego.
Dojechałem jednego. Uciekł. Gdzie masz tego kolejnego?
No, gdzieś tu był jeden. Spierdziela. Boże, on za 16 dostaje ode mnie.
Dobra, zlej go, zlej go, zlej go, idziemy stąd.
A tamten się zbomblował, czy...
Nie, cofnął się, wiesz?
No tam był w jakiejś tarczy zbomblowany koleś.
Uciekaj, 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 bo dłużej. Jesteś za mną?
No właśnie nie wiem, gdzie ty znowu polazłeś. Ja pierniczę, czemu tam nie przyjmowaliśmy tego?
No jak, przejąłem. Ukradłem.
To czemu te potwory jeszcze były?
No bo jak ukradniesz, to oni nie umierają przecież.
No okej.
Koleś, koleś, koleś.
Mam za słabe broń już nawet na potwory, gdzie tam na kolesi.
Tam za drzewem.
Uwaga, poszedłem sobie. Idę naokoło.
On się wychyla. I nie ma pancerza.
Zaznacz go, zaznacz go, zaznacz go, zaznacz go. To obejdę go.
Stay on your toes.
Nie wiem, czy to zaznaczyło. Jakie to jest bezsensowne. W którym to się oznacza?
Get you back home. Be back
Nie wiem, widzę ciebie, ale nie widzę jego.
W którym się oznacza klawiszem?
Jestem bardzo... No ja mam ustawione pod rolkę, to tam jest.
No to...
Ja mam, ty pewnie masz pod V, nie jestem pewien, wiesz? Chodź lepiej, cofnij się, cofnij się, cofnij się, mamy tylko 2 minuty, 2:30, chodź.
No jest pod
Zaczaimy się w tym chałupie.
Looks like progress bar for uplink relay is almost full.
Seeing a lot of hostiles at the landing zone.
Koleś idzie. Kurwa, z bazuką.
Chodź.
Umieram.
Lecę, lecę, lecę. Ale biegnij, biegnij, biegnij.
Znaczy jeszcze nie umieram, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Czekaj, gdzie jest mapka?
No to spójrz do góry.
Dobra, chyba cię widzę, chyba cię widzę.
Spójrz do góry.
No, widzę na mapie. Tylko niepokojące jest to, że oni z bazuką lecą.
Przez ciebie nie...
Czekaj, ja zaraz skoczę do ciebie. Albo nie skoczę, bo już idą.
Kolesia widzę, kolesia widzę.
Ja pierdzielę. Ty, chyba nie lecą ze mną jednak. Mam na lewo jakichś typów na bank.
Tam są kolesie. Jak będą za nami, to krzycz. Ktoś tu idzie, bo słychać strzały.
Ja wieżyczkę postawiam, ale mogą tędy wejść, no. Kurde, czuję się, jakbym miał bardzo mało FPS.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Get off this rock. You're in for a long night.
Jeden się chce ewakuować.
Mhm, paru się chce ewakuować. Uciekli. Dobra, spadamy, co?
No, dwóch spyliło. Mam typa na plecach jestem, ale raczej uciekł.
Uciekli, uciekli. Jesteśmy w silnej pozycji, nawet nie ma co się tutaj pierdzielić. Lepiej dostać te punkty, co mamy. Spierdzielaj.
Now buckle up, it's gonna be a bumpy ride.
No, także to taka giereczka, w której nic wam nie pokazałem na dobrą sprawę, ale i tak było fajnie. Zaraz zobaczymy, ile to trwa.
Już tu jesteś? Jest? Jesteś?
Ja jestem. Dobra, 22 minuty. Myślę, że taki króciutki możemy zrobić. A jak chcecie jakiś kolejny odcinek, to zapraszam do Huntera. Link gdzieś tam prawdopodobnie wam dam w opisie. Zobaczymy, jak to będzie, czy nie zapomnę. No i co? No i wpadajcie. Trzymajcie się. Hej, hej.
Hello.